Siemaneczko widzowie, słuchajcie, drugi odcinek z Job Simulator. Ostatnio wam się bardzo spodobał i było dużo wyświetleń i wszyscy mówią Tofi,
Idź do pracy, nie robię.
bo po prostu się zdenerwujemy na ciebie. Więc słuchajcie, drugi odcineczek, musimy awansować, żeby być szefem, żeby znowuż wszystkich wyrzucić z roboty. Zobaczymy, co się będzie działo. Ja jestem sam ciekaw, bo się wciągnąłem mega w gierkę. Lecimy. Jedziemy, jedenasty dzień, słuchajcie, jedenasty dzień. Powrót na stare śmieci.
Hello, human. Welcome to an accurate simulation of office worker.
Witam serdecznie, witam, witam, witam. I o zdrowie pytam. Wszyscy pracują, każdy... Słuchaj, do roboty wszyscy, do roboty, bo wróciłem, słuchajcie, teraz nie ma tu. Co to jest?
In the office, coworkers would converse around the liquid dispenser.
Woda, tak?
Man, did you hear that? Bot two two seven two got fired?
Ha! Ja go zwolniłem.
Man, that's notable.
Czekaj, bo to znowu mnie... Kto mnie to odłączył? Kto mnie to odłączył? Nie nauczyli was, że ja mam mieć tu wszystko popodłączane? Poczekaj chwilę. Do, o co to jest? Tego nie było. Password. Ech, dobra, nieważne. Trują p od rana. E, dobra. Poczekaj. Fotos. E, dobra. E, aha. Dobra. Proszę bardzo.
Aw, now isn't that sweet?
No. Widzowie. Ty, słuchaj. Ty się weź za robotę, człowieku. Weź się za robotę, bo ja tu wiecznie żyć nie będę. Co mamy następne?
Yeah, hey, look, I've got some papers I need you to shred. It has to be you for legal reasons. I don't really want to get into it. Here, just look in the case. Shred everything. Just get rid of it.
Co? Kurde, wiedzieli, że chcę zeskanować i paruwo denta. No. Kurna, no dobra. Coż poradzisz? Ech. Tak to jest, widzowie. Oni tu za grosz nie mają kultury i za grosz nie mają ogłady.
Uh, see, here's the other thing. I just found out that for insurance reasons, you can't actually have this much stuff in your cubicle.
No, ubezpieczenie. Co jest nie tak? Rozumiecie? Nie zapłacił cymbał za ubezpieczenie i ja mam swoje rzeczy niszczyć. Swoje rzeczy, moje rzeczy. To się nie przyda, bo to na to nie musi być ubezpieczenie. Ja się znam, bo tam kolega mi gadał ostatnio. Daj mi to. Kolega mi ostatnio gadał, że nie trzeba na kartki mieć ubezpieczenia. Wszystko jest git.
All right, that'll do.
Turn off the shredder when you're done.
Dobra.
Ooh, that was a close one. All right, carry on.
Dokładnie, dokładnie.
Nothing to see here.
No nic nie ma tu.
Right there. Hold it. Don't let that bot get away.
<laughs> Dostał, dobra, widzowie, widzicie. Ja jest, że jestem human, to ze mną się nic nie stanie. Dobrze, to wyrzucimy. A ta, ta pracuje tam, co miała pracować? Nie, nie, nie pracuje chyba. A tam ktoś pracuje? Też nic nie widzę. Nie wiem. Nie wiem, ja chyba tu sam znowu pracuję. Cóż tu mamy? Następny dzień.
Hello, human. I am C E O Bot. Here's the thing.
To nie, nie ma...
Boss Bot needs to go away for a while, and you've been doing a really
Ile wy macie szefów?
Good.
job.
No.
So I'd like to offer you a promotion.
No ja wiem, że robię dobrą robotę. No i wszystko.
Happy Two.
Promotion. Human. Human.
Happy Two.
Promotion. Promotion. Human. Human.
Now make a wish and blow out the candles.
Dobra. Chcę was wszystkich zwolnić.
Sorry, human. Looks like there's not enough cake for you.
A co?
Here you go, human. I got you a...
Present.
O, prezent, fajnie. Co dostałem?
Now that you're the boss of this department, I'll leave it to you to do the honors.
Senior. <laughs> O, widzowie. Ja wam powiedziałem, że yy, ja szybko będę awansował.
Hey, that was a pretty nice throw.
Ja powiedziałem, że będę szybko awansował. Trzeba po prostu, trzeba po prostu pracować. No work hard. Go home? Nie, no work hard.
Yay!
Woohoo! It's time to go home!
Osiągnięcie.
Good job, everyone! Let's get out of here before boss tries to stop us! Woo! Yeah! Woohoo! <laughs>
Dobra.
Hooray! It's five o'clock.
Która jest pie- O właśnie, mamy piątą.
Work is over.
Yeah, I'm gonna have to ask you to come in on
Ej, ale słuchajcie, słuchajcie, wy za dużo gadacie, a za mało pracujecie, ludzie.
Saturday.
Znaczy roboty.
Well, there you have it, human. I hope this has given you a better idea of what it was once like to office worker.
Dobra. No. Fajnie. Nie chcę już tego. A, czyli co, ja już skończyłem swoją pracę? Ja już jestem senior midbossem i już? Chyba, moi drodzy, chyba ja zostałem, awansowałem na to, co powinienem. Nie, no znowu mi tyle maili.
Ah, the freedom of Inbox Zero.
Tak, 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 nie gadaj, czyku. Eee, office worker, tak, tak, tak. O, dostałem darmowy kubek. <laughs> Widzicie? Dobra. Dobrze, moi drodzy, słuchajcie, wychodzi na to, że żeśmy zostali bossem, puściliśmy wszystkich do domu i gra mi się skończyła, czyli zrobiliśmy to, co od początku mówiłem, więc gierkę będzie trzeba zmienić na inną. E, cóż tu mamy, widzowie, moi drodzy, słuchajcie, szczerze powiedziawszy, office worker jest bardzo krótko i sami widzicie, że mam ukończone.
Hello, human. Grab a cartridge from the tray and let's get to work.
E, to może weźmiemy garment chef z gotowankiem, why not?
Ah, the...
Hello, human. This is an accurate simulation of Gourmet Chef.
O, super. O, i mamy to. Co mamy w menu? Zupę, pizzę, kanapkę albo smoothie, okej. Pull paper when ready. Dobra, dobra, gdzie mamy? Okej, get human, get cooking chef human.
We'll start by making some breakfast. Turn on the grill and let's get frying.
Dobrze, odpalamy grillka, moi drodzy. Odpalamy grillka, jestem dzisiaj szefem.
Even though humans spend the entire night in a state of low power consumption, they still require food energy as soon as bacon and eggs provide a high energy-taste ratio.
E, ugotujemy sobie jajeczko i bekonik. Gdzie mamy jajeczko i bekonik? Co to jest? Ja tego nie tykam. Przypuszczam, że boczek może być w lodówce. Dzień dobry. Tu mamy boczek. Mamy boczuś, mamy jajeczko. Kładziemy sobie cyk. Tu pewnie trzeba rozbić. Siup! Nie piecz mi skorupki. Gdzie mam śmietnik tutaj? Dobra. Parówo denta.
Now put your creations on the plate and you can ring the bell to send it out to the restaurant.
Aha, siabadaba. Dobra. Tu mamy talerz.
Don't worry, we'll serve it anyway.
Dobrze. O, jak ładne wyszło. Cyk. Ding, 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 ding. Smacznego. To kolejny talerz, dobra. E, jakie mamy następne zamówienie?
Zamówienie numer drugie zaraz będzie.
Is one of the most efficient forms of human food.
E, blender, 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 blender. Hmm? Dobra. Blender, blender. Muzyczkę dawaj! Halo. Nie ma tu muzyki. E, gdzie może być... E, gdzie może być jakaś płyta? P- gdzie masz płytę, człowieku? Muzyki chcę posłuchać. Chcę, żebym był wydajnym pracownikiem, to ja chcę posłuchać muzyki. E, tu Ali Disco. O. Dobra. Muzyczka jest. Odpalaj mi blender. Zara robię następne. Warzywka jakieś, warzywka. Co by było dobre do marchewki? E, mleko, mleko wlejmy. Pomidor. Ja codziennie takie jem. Bardzo dobre, bardzo dobre, polecam. Przy okazji pieczarek dorzucam. Si. I ser, nie? Bier ser. Kubek mamy bardzo ładny. Kurde, powiem wam, że spoko. Zamówienie siedem. Paper when ready. Dobra. Czego chcę? Wszystko wiem, ale talerza nie mam.
Flavor. Let's begin with heating some water using our cat.
Dawaj mi herbata. Czajnik, czajnik, czajnik. E, moi drodzy, musimy zrobić panu herbatę. Czajnik mamy e, i potrzebna jest nam woda. Woda, woda jest super. E, z tego, no wiadomo, no trzeba mieć sink, to musimy zmienić na sink, czyli zlew. Potrzebujemy zlewu. Dobra, dawaj mnie to cyk. Lej tę wodę. I na piec oczywiście. Dajmy cyk tutaj, żeby podkręć mnie to, żeby było szybciej. To mi zakręć, bo przecież woda to marnotra- marnotrawstwo, wiecie, co jest pięć, nie? Dobra, elegancko. Kurna, by się wylało.
Similar to tea,
Przestań się lać. Co ty robisz? Marnujesz wodę, człowieku. Byś powiedział, ja jestem dopiero nowy, pierwszy dzień jestem. Cóż tu mamy? Aha, czyli tu mamy wszystkie rzeczy. Tu w razie co gaśnica, jakbyś coś odwalił standardowo. Potrzebujemy ciastka. Ciasteczko.
to cook.
Aha, ty jeszcze chcesz tosta.
Flat items, humans use devices called toasters.
Tosta się zachciało, przepraszam bardzo, tosta chcę. Oczywiście trzeba zmienić. Uff, fantastico. Wkładamy, e, bierzemy jeszcze cyk. E, mamy dwa, zarąbiście. Siup, siup, jeszcze jedno. Kawa dla Menela, strujeczki. Zobaczymy, czy mu smakuje, bo wiecie, bo z tymi starymi to nigdy nie wiadomo. Dobre czy niedobre? No, nie wiem nawet. Pull paper when ready. Okej. Cyk. Widzowie, ostatnie zamówienie na dzisiaj, bo ja jestem już zmęczony lekko z pracą.
Let's try making some soup. As you can see, there are several different kinds we could make, but they all start with putting some water in the pot.
Okej, pot, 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 pot. E, bierz cyk, to mi wyrzuć. Dobra. Sink, to mi zamknij, bo to niepotrzebne. I mamy nalać do gora? A, przelewać? Łe, Boże, człowieku, jeszcze, jeszcze ja gnotów na takie rzeczy, ja ci tu mam. Dobra, weźmy sobie ten kubek. Cóż tu mamy? Siup. Dobra. Lej tę wodę i co mam przelewać, tak? Wow, wow, naprawdę.
Great! Now fill it up with whatever kind of ingredients you want.
Dobra. Hmm, dobrze, wy, wy te... O, dobra, zupę pomidorową. Hops. No i trzeba podgrzać, no wiadomo, no to to się samo nie <laughs> ugotuje, widzowie. Dobrze, gotujemy, bojlujemy, lodówkę zamkniemy, bo ciepło ucieka. Dwójeczka zaraz będzie. Zupa. Zupa! Smacznego. Ding, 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 ding.
Mmm.
Tak jak mamusia wasza robiła, słuchajcie. Dzięki wam za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. I jak chcecie więcej gotowania z Toffee Crispem, to zapraszam, y, łapeczki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i wpadajcie na sklep kropka toffee crisp kropka p l, żeby kupić sobie merczyk. Trzymajcie się, elo!